Cześć, z tej strony turysta. Kilka słów do ciebie, turysto. Ja jeszcze nigdy nie poznałem takiej osoby na YouTubie, takiego sztucznego, fałszywną męską cipę jak ty w moim życiu. Nigdy nie, nigdy nie, <laughs> nigdy nie poznałem. Ale poznałem właśnie ciebie. Właśnie z twoich filmów, z tych twoich głupich uśmiechów. I co teraz ostatnio robisz? Centralnie mówisz, że masz swoich widzów w dupie, tak? No i wiadomo, o co chodzi. Teraz naśladujesz tego Adbustera? Człowieku, przecież tutaj ludzie ci się śmieją w twoich komentarzach. A co chodzi do... To jest mały taki ten i wyzywanie ludzi od ćpunów. Ja ci powiem tak. Ja mieszkam w Scranton, Pensylwanii pod adresem czterysta piętnaście Marion Street. I jak chcesz, to albo ja mogę pojechać do ciebie, albo ty możesz przyjechać do mnie i możemy porozmawiać. Ale oczywiście ty ze mną nie porozmawiasz, bo sam się bałeś spotkania z twoimi widzami. A wiesz, dlaczego się bałeś? Powiedziałeś, że możesz dostać wpierdol. Jesteś zwykłym leszczem. Jesteś, tak jak się mówi w Polsce, męską cipką jesteś, więc i tata też jest taką męską cipką i masz to w ogóle od niego. Taka jesteś cipka. Więc powiem ci tak, ty, ty męska cipko. Chcesz się spotkać, się możemy spotkać. Obrażasz inne vlogerki, że dają dupy za suby, to i tamto. Wyzywasz dziewczyny od kurew też. Słyszałem inne vlogerki, więc twój czas przyjdzie za te wyzywanie, czy to będzie w Ameryce, czy to będzie w Polsce, ale twój czas przyjdzie, ktoś będzie miał z tobą rozmowę. I tak jak mówiłem, spotkaj się ze mną, spotkaj się. Proszę cię. Czy pokażesz znowu, że jesteś pizdą? Bo jesteś pizdą, ja wiem, że jesteś pizdą, tylko ludzie nie wiedzą. Jesteś zwykłą męską pizdą taką znaną, wiesz? Więc powiem ci tak, turysto, bo jesteś tylko turystą, więc zac-, zacząłeś kurwa z gościem, co nie powinieneś zaczynać, więc ja się tylko nie wiem, znaczy ty się powinieneś modlić, że w tamtym roku, że jak żeś robił swoje podatki, to żeś właśnie dodał twoje zarobki z YouTube'u, bo jak nie, to będzie niedobrze. Ktoś już nad tym pracuje i to sprawdza, więc nie wiadomo, I R S może pukać immigration ci do domu. I jeszcze jedno, za to chodzenie i nagrywanie ludzi tam właśnie w twoim w kompleksie, tam gdzie mieszkasz, po cichu jak tam ludzie sobie trenują, ta kobieta, jeszcze inne osoby, więc telefon do administracji będzie, więc polecisz na... Zostaniesz wyjebany centralnie, zobaczysz. Lubisz nazywać ludzi od ćpunów. <laughs> Zobaczysz, zobaczysz, jakie będziesz teraz miał swój American Dream tutaj w Ameryce. Więc ty jesteś malutki, tak jak mówiłem, jesteś fałszywy. Sam mówisz, że masz swoich widzów w dupie. Ja z żadnej reklamy nie mam nic i nigdy nie będę chciał mieć, mieć nic z tego. Jak miałem sto subów, mówiłem to wszystkim ludziom, że nie będę miał reklam, ja nie zarobię grosza z tego. Jak mam cztery tysiące, mówię to samo. Jak będę miał dwadzieścia tysięcy, powiem wam to samo. I będzie tak samo jak jest. Bo ja nie jestem taki fałszywą cipą, tak jak ty jesteś. Więc szybka odpowiedź.
Do szmaty. Posłuchaj mnie tak. Wszyscy, co mnie kurwa znają, wiedzą, że żaden burak, ani kutas, <coughs> ani żadna skarpeta dziurawa, czy chora, czy łysa, czy ani chuj, czy żadna madzia, nikt mną nie steruje. To ci powie każdy. Po drugie, przygłupie, yy, możesz być karalny i jak idziesz i kupujesz broń w sklepie, ty byś tego nie wiedział, bo siedzisz nawet nie na zielonej karcie, więc taki kretyn jak ty to nie sprzedaży takiej tobie broni, więc powiem ci tak, kretynie. Wybierasz sobie broń, debilu, dobrze? Później wypełniasz papiery, później dealer, co sprzedaje tą broń, dzwoni do stanowej policji, debilu. Oni sprawdzają twój rekord i oni podejmują decyzję, czy ty możesz mieć tą broń, czy nie. Kretynie, rozumiesz? Więc jeżeli ja kurwa kupiłem broń ze sklepu i wyszedłem z nią, to ja ją mam legalnie, przygłupie. A trzecia sprawa. Czekam, czekam, zadzwoń, zadzwoń, kurwa, możesz dzwonić gdzie chcesz. Możesz dzwonić gdzie chcesz, przygłupie. Bo freedom of speech, nie wiem, czy to wiesz, co to jest. Freedom of speech, po prostu to jest jeden z twoich amendment rights, no ale ty nie masz, bo ty jesteś, a no tak, bez zielonej karty, zapomniałem. Więc o, jeszcze widzę, znowu jesteś w tej samej koszuli. Może byś kurwa zmienił tą koszulę, bo to jest naprawdę taka wiejska disco polo kurwa z lat dziewięćdziesiątych lat, osiemdziesiątych, nawet nie, gdzieś tak średnio dziewięćdziesiątych lat, wiesz, tak za bardzo te kurwa te guziki takie, naprawdę tak wyglądasz jak ten taki przegłup. Może byś się trochę ogolił, kurwa, włosy sobie obciął jakoś, a nie tylko przy tej kamerze. Ty jesteś najgorszą fałszywą kurwą tutaj i nie pierdol ludziom, że ja coś zarabiam, bo ja nic nie zarabiam z tego i nie będę zarabiał, to wszyscy o tym wiedzą. Ja nie jestem jaka szmata jak ty, że zarobię półtora czy dwa tysiące na tydzień i jeszcze kurwa za mało, jeszcze muszę na reklamach zarabiać, co nie? Taki szmaciarz jak ty. Ja jeżdżę sobie ciężarówką, zarobię te tysiąc dwieście, tysiąc trzysta i sobie sprzęt za to mogę kupić. Nie muszę od ludzi brać pieniędzy za jakieś jebane reklamy. Następna rzecz, szmaciarzu. Tam już żeś ładnie opierdolił, kurwa, w jednym odcinku. Byłeś, ludzie cię zaprosili tam na Florydzie Polonia, kurwa, drzwi ci otworzyli, a ty, kurwa, żeś im dupę opierdolił, ty fałszywo, kurwo. Ha, ha. Takiś ty jesteś. Idź, dzwoń do adwokata.